Trendy w modzie na 2025 rok, część druga. Zaczynamy od bermudów. Mogą być krótsze shorty, również na lato, i mikroshorty w postaci prawie takich majtek. Modę na to rozpromowała Miu Miu, która w tej chwili jest marką numer 1 na świecie, która ustanawia trendy w modzie. Frędzle. Hit totalny na ubraniach, na dodatkach, butach, torebkach, kurtkach, spódnicach, sukienkach. Everywhere. Ubrania ze stójką. Koszule, bluzki, płaszcze, kurtki. Przezroczystości, ale już nie tylko spódnice, koszule, bluzki i sukienki. Także spodnie, głównie spodnie. Łączenie przezroczystości z grubymi, nieoczywistymi tkaninami. Metaliczne elementy, przeważnie srebrne. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie oddzielny film na temat kolorów, które będą modne w 2025 roku.